Czy pomyśleliście o tym, że skoro Bóg jest wszechmocny, ma wszelką moc, to czy jest coś, czego Bóg nie może zrobić? Skoro nic dla Niego nie jest zbyt trudne, nie jest aha, niewykonalne? I czasami ludzie zadają takie pytania. Pytania typu, czy Bóg może stworzyć kamień, którego sam nie mógłby unieść? Tylko powiem wam, wszystkie te pytania są pytaniami, w których tak naprawdę nie bierze się pod uwagę jednej rzeczy. Cokolwiek On robi, zawsze robi to, co jest zgodne z Jego naturą i z tym, kim On jest. Parę przykładów. Tytusa jeden dwa mówi, że Bóg nie może skłamać. On nie kłamie. Jest prawdomównym Bogiem. No ale skoro może wszystko, to dlaczego nie mógłby skłamać? Przecież dzisiaj wszyscy wokoło kłamią, zwłaszcza politycy. Po prostu na prawo i lewo kłamią jak, jak mogą. Ale Bóg nie jest jak człowiek. Gdyby Bóg skłamał, to byłoby sprzeczne z Jego naturą, bo On jest prawdomównym Bogiem. A to znaczy, że ja mogę Mu zaufać we wszystkim, co powiedział. Jeśli On coś powiedział, to na pewno tak się stanie, bo On jest prawdomównym Bogiem i On nie może kłamać. Tak samo Hebrajczyków sześć osiemnaście mówi, że niemożliwą rzeczą jest to, żeby Bóg zawiódł. Jeżeli On powiedział coś, obiecał coś, to On ciebie nie zawiedzie. Powiedział, będę z wami po wszystkie dni do skończenia świata, nie opuszczę was, jestem, dam wam pocieszyciela, Ducha Świętego, który będzie z wami na wieki, którym będziecie zapieczętowani. To ja mogę Mu ufać, bo On nigdy mnie nie zawiedzie. Bo gdyby to zrobił, to byłoby sprzeczne z Jego naturą. Nie byłby Bogiem takim, jakim jest. Tak samo Jakuba jeden trzynaście mówi, że On nie może być kuszony, ale też nie będzie nas kusił. Nigdy Bóg nie będzie kusił nas do złego. On może nas testować, On może sprawa- sprawdzać naszą wiarę, czy ufamy Mu, ale nigdy nie będzie kusił nas do złego, żebyśmy stawali się gorszymi ludźmi. To nie Bóg, bo to byłoby sprzeczne z Jego naturą. I Malachiasza trzeci rozdział mówi, że Bóg się nie zmienia. Wiesz, jakie to jest wspaniałe, że On wczoraj, dziś, na wieki jest ten sam. I jeżeli On powiedział, że nie kłamie, że nie kusi, że jest prawdomównym Bogiem, któremu możesz zaufać, to On się nie zmieni. On jest taki. I możemy Mu zaufać. Bez względu, co się dzieje w twoim życiu. Możesz zaufać Bogu, który jest niezmienny. Bogu, który jest wszechmocny, ale wszystko, co robi, jest zgodne z Jego naturą, tym, kim On jest i jaki jest.